W pierwszej kolejności gratulacje z otrzymanej nagrody Złoty Widelec. Proszę powiedzieć, jaką firmę pan reprezentuje na co dzień i zarazem przedstawić się naszym widzom.
Nazywam się Jędrzej Lewandowski i przyjechałem z Pabianic, z restauracji Zielona Górka. Specjalizujemy się w pizzy napolitańskiej.
No, wyprzedził pan w zasadzie kolejne moje pytanie, czym pan wyróżni się na polskiej mapie, na tle innych restauracji, na mapie gastronomicznej, a z tego co wiem, w Polsce mamy od groma restauracji, które wytwarzają pizzę. Natomiast czym pan się wyróżni się? Jakimi cechami? Chociażby kilkoma.
Przede wszystkim kochamy naszą pracę, uwielbiamy robić pizzę. Nasza restauracja otrzymała już kilka nagród zagranicznych. Jesteśmy jedną z 50 najlepszych pizzerii w Europie od jakiegoś czasu. Natomiast to wyróżnienie tutaj na terenie Polski też jest dla nas szczególne, bo to w końcu zostaliśmy docenieni u siebie też.
Osoby zainteresowane odwiedzeniem pańskiej restauracji, gdzie mogą znaleźć informacje w social mediach na temat waszej restauracji oraz gdzie można do was trafić, pod jaki adres.
Zapraszamy do Pabianic na ulicę Zieloną 8. To jest to samo miasto, z którego pochodzi wybitny szef kuchni Wiesław Bober, który jest tutaj przecież ambasadorem. I szukajcie nas w internecie pod nazwą Zielona Górka.
I ostatnie pytanie, czy pan spodziewał się otrzymania tejże nagrody? Czym jest ta nagroda dla pana i czy to jest zaskoczenie dla pana?
Wyjątkowo cieszę się, że zostaliśmy nominowani do tej nagrody, bo to, że jakoś tam zaznaczyliśmy się na mapie Polski, już jest dla mnie szczególne, bo Pabianice to nie jest duża miejscowość i wybicie się i bycie zauważonym to jest dla nas ogromne wyróżnienie zawsze, jeżeli komuś się podoba to nasze miejsce.